Plus Liga być może jest podzielona między bogatych i biednych, ale na pewno nie jest nudna, o czym przekonaliśmy się, śledząc wydarzenia szóstej kolejki. Przemysław Iwańczyk, dzień dobry, zapraszam na magazyn siatkarski. Jakub Bednaruk ze mną.
Dzień dobry.
Kuba, poprosiłem Cię o to, byś przyszedł do naszego studia, no bo jesteście na fali, ale obiecałem Ci, że od Ciebie nie zaczniemy ani od Twojej drużyny, bo myślę, że znacznie większą sensacją, a właściwie to mega sensacją jest przegrana Resovii z AZS-em Częstochowa i też nie umniejszając, nie odbierając umiejętności młodej drużynie z Częstochowy, no to porównując oba te kluby w jakiejkolwiek skali je stawiając, to nie jest możliwe w ogóle, żeby Resovia przegrała, a jednak przegrała.
No tak, no jeżeli chcemy porównywać te kluby, to można chyba tylko salę ich porównać, bo i Częstochowa ma teraz piękną, dużą salę, a poza tym no nie ma po prostu tutaj za co się chwycić. Bardzo chciałem pogratulować i Markowi, i Carlosowi, i Tecewiczowi, no bo to jednak jest to wydarzenie i to takie, które się będzie długo, jeszcze długo, o którym się będzie długo mówiło, no bo jednak, no powiedzmy szczerze, no, zespół z Częstochowy juniorów wspartych Andrzejem i to jednak jest na sali Mistrza Polski. Jak ja wszedłem z sali i zobaczyłem 2-2 na wynik, to nie wierzyłem, myślałem, że jakaś pomyłka jest. Ale to świetna wiadomość, brawo, gratulacje. No może jedynie w Rzeszowie się nie cieszą, ale tak to generalnie jest świetna informacja dla naszej ligi, dla nas wszystkich.
No tak, ale gdyby to był futbol, to powiedzielibyśmy, że jest to możliwe, bo nawet, nie wiem, Podbeskidzie Bielsko-Biała, skąd pochodzisz, grając z Realem Madryt, byłoby w stanie strzelić jednego gola, stanąć w 11 we własnym polu karnym i jakoś uchronić się przed stratą bramki. W siatkówce po prostu to nie jest możliwe. Tam jest sześciu, tu jest sześciu, ci umieją to, ci umieją tamto. Dzieli ich tylko siatka i tutaj ten, który jest zdecydowanie lepszy na papierze, powinien zawsze wygrywać.
No i w tym roku, no w tym aktualnym sezonie okazuje się, że nie do końca tak jest. No i dlatego taka liga jest bardzo ciekawa i takie ogromne zainteresowanie jest. To zresztą widać u nas przynajmniej u nas na arenie Ursynów, że gdzie znowu będziemy mieć pełną halę.
A powiedz proszę, to jest taka trauma, która teraz będzie ciągnąć się za drużyną z Rzeszowa, bo to jest dla nich policzek. To jest dla nich cios wymierzony przez młodych gości, którzy no, gwiazdą światowej siatkówki, nie tylko krajowej, ani europejskiej, utarły nosa.
No, przejrzałem te wiadomości internetowe później po tym meczu. Widziałem, że szczerze powiedział, czy Maciek Dobrowolski, który powiedział po prostu, że jest to wstyd po takim meczu jako sportowcowi. Nie wiem, czy będzie się to ciągnęło. Mam nadzieję, że tak, przez następne 2 tygodnie, bo my za 2 tygodnie, za półtora tygodnia jedziemy do Rzeszowa. Mam nadzieję, że uda nam się powtórzyć wynik Częstochowy.
No dobrze, to teraz o was piąte zwycięstwo z rzędu. Ja powiem szczerze, że mnie już to przestaje dziwić, dlatego że nie traktuję was jako zespołu, który od każdego ma zbierać łomot i od czasu do czasu wygra, sprawiając niespodziankę. Po prostu po tych trzech, czterech wygranych, no akurat w starciu z Olsztynem to ja was typowałem do roli faworyta. Wywiązaliście się.
No tak, mieliśmy problemy troszkę w pierwszym secie i ten pierwszy set mógł decydować o reszcie spotkania, ale gramy dobrą siatkówkę, no gramy dobrą, równą siatkówkę przede wszystkim. My nie mamy wahań specjalnej formy. Nie, u nas nie, ja jestem przekonany, że wychodząc na mecz my pokażemy to, co mamy najlepszego. Jeżeli zespół będzie przeciwny lepszy, to trudno, no takie życie jest, ale jak do tej pory wszystkie nasze mecze były, nawet te przegrane pierwsze z Kędzierzynem, były na takim samym poziomie, więc i to mnie bardzo cieszy.
No dobrze, teraz macie Gdańsk i też jesteście faworytem. Z Lotosem gracie u siebie we własnej hali, gdzie kibiców jest coraz więcej, bo oni też niesieni falą dobrych wyników tłumnie przychodzą na wasz obiekt na Ursynów. Spodziewasz się, że może być trudno, czy tylko kurtuazja nakazuje ci powiedzieć, a rywal jest groźny i trzeba będzie na niego uważać?
Oczywiście, nie. Nie, na pewno nie kurtuazja, bo popatrzmy, w zeszłym sezonie dwóch naszych wyróżniających się zawodników, Mikołajczak i Żaliński, trafili do Gdańska. Gdańsk był praktycznie królem polowania na tym, czy królem, mówię w tym przedziale może nie na najwyższym, no powiedzmy tak teoretycznie.
5-8. 5-10.
Więc tam naprawdę są zawodnicy o wysokiej, wysokiej klasie, więc to nie można tak, ostatni mecz z Kielcami oglądałem, praktycznie w każdym secie prowadzili, tylko żeby końcówki tam padły im troszeczkę. I mam nadzieję, że my to również powtórzymy wynik Kielc, który też zaskakuje i gra bardzo dobrą siatkówkę.
3 zwycięstwa Kielczan w 6 meczach, 3 na wyjeździe, no ale umówmy się, z zespołami, które są w zasięgu.
3 na wyjeździe.
A akurat przed wami to będzie taka prawdziwa seria egzaminów maturalnych w starciu z Rzeszowem, o którym już powiedzieliśmy, ze Skrą.
I ja w ogóle tego nie traktuję jako egzamin. My co tydzień mamy egzaminy i co tydzień chcemy grać najlepszą siatkówkę. Ja uważam, że następne mecze po Gdańsku z Rzeszowem i z Bełchatowem to będzie dla nas nagroda za tą pracę, którą do tej pory wykonaliśmy. Będzie to nagroda, że przed tym meczem nikt nie powie, że jesteśmy skazani na pożarcie, że możemy na równym poziomie grać z tymi przeciwnikami i to już jest dla nas wspaniała wiadomość, no bo co innego dla sportowca może być jak docenienie.